W Konstancinie jakie fajne.
Nawet jeśli nie ma słońca, księżyc za chmurami, noc nie daje snu, a każdy dzień dobrze znany. Jeszcze do niedawna sens straciło wszystko. To obudź się, a wygranej będziesz blisko. Ty znajdź znak, który w sercu wyryłeś. Ja wierzę w siebie, bo wiara daje siłę. Owe niezdobyte cele są kluczem do działania. I nieważne kim jesteś, miej tą siłę do przetrwania. Ja mam tą siłę i ty też masz tą siłę. Oni mają tą siłę, która żyje ponad normą. Skazany na ten świat, w którym wciąż walczę. Jakoś ciągnę to dalej, przynajmniej staram się walczyć. A to co zapisane, niechaj stanie się realne. Żyj na ile potrafisz, jak potrafisz żyć tak właśnie. W metryce zapisane, rozwijać pasję. Ulica, wychowani na prawdzie. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie
Oni, sorry, tak na samym końcu, nie, że niby kurwa zajebisty z angielskiego jestem, nie? Sorry, on tak się popatrzył, przepuścił mnie, thank you i wyszedłem, <laughs> kurwa. Jakby co?
Bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Sukces inspiracją dalszego działania. Pomoc innym to jest to, co nas nadal umacnia. A wielka wiara w to, że kiedyś coś zmienimy, stworzyła logo Bagno i tworzy go do dziś. Stań przed lustrem i spójrz w oczy głęboko. Spełniaj marzenia, podążaj sprawdzoną drogą. Pamiętaj, że nadzieja ostatnia umiera, a ty masz ten cel, który właśnie obierasz.
Mamy już go w rękach i nie oddamy, wierz nam. Walczę nadal o to, by życia swego nie przegrać. I też byłem w tych miejscach, gdzie trzeba ku temu walczyć. I pamiętam te momenty, gdy zostawaliśmy sami. Wiara dawała siłę, motywację do działania. No i zrobiłem z nimi debiut, płytę na legalach. I nawet jeśli będą wciąż krytykowali, wymagajcie od siebie, choćby nie wymagali.
Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj.
Na świata końcu, nieważne skąd i nieważne gdzie.
Byle jakim dworcu,
Ważne co masz w sercu, a drogi są dwie. Czy już wiesz, którą wybrać chcesz? Jeśli już chcesz, Nie chcę już cię znać, bo nie chce mi się chcieć.
Z mych oczu precz. Mentalny śmieć, utylizuję wnet.
Jedno D, jedna krew.